Witam. dwudziesty dziewiąty marzec, także dzisiaj rozpoczynam sezon motocyklowy dwa tysiące dziewiętnasty. Trochę pogoda nie za fajna, chociaż w miarę ciepło, ale strasznie wieje. No ale postanowiłem już motocykl zabrać z garażu i e, jadę właśnie do znajomego, gdzie będziemy robić taki mały przedsezonowy przegląd. Wymiana olejów, płynów, e, tarcze, e, tarcze nie, klocki hamulcowe może będą do wymiany. E, coś e, postaramy się pobawić z króćcami. E, także sezon rozpoczynam ze stanem licznika trzydzieści dziewięć tysięcy siedemdziesiąt dziewięć, praktycznie osiemdziesiąt, końcówka, trzydzieści dziewięć tysięcy osiemdziesiąt kilometrów na liczniku. No po zimie motocykl oczywiście odpalił od razu. No, akumulator miałem naładowany, także nie było z tym większego problemu. Zobaczę, czy nie będę musiał też wymienić napędu. No muszę przyznać, że po kilkumiesięcznej przerwie jeździ się bardzo dobrze. Odpala bardzo dobrze, jedzie się fajnie. No muszę tylko lusterko dokupić, bo pod koniec zeszłego sezonu mi yy, motocykl przewrócił się na parkingu. Taka parkingówka, nawet nie podczas jazdy, tylko się przechylił po prostu. No i kolejne lusterko, jestem w plecy. Także zobaczymy, co sezon przyniesie. Najbliższy mój wyjazd to stop się palił cały czas. To rozpoczęcie sezonu w Bobolicach. No tutaj moje plany wyjazdowe na ten rok trochę się zmieniły, ale o tym może, o tym może później. Także jadę dalej. Pozdrawiam wszystkich i życzę udanego sezonu motocyklowego dwa tysiące dziewiętnastego.